Czy widziałeś film Shutter Island?
Nie.
Zobacz sobie film Shutter Island. Tak czułem, że go nie widziałeś.
Ja się muszę pozbierać, dajcie mi chwilę.
I że... To jest film z DiCaprio Scorsese. O, bardzo... Jest jakby super, że go nie widziałeś, bo to podnosi o wiele wartość. Jakbyś go widział, to bym uznał, że, że, że poszedłeś trochę za daleko, w sensie w tropach.
Mhm. To byłoby plagiat.
Ale jeśli go nie widziałeś, to wymyśliłeś, yy, on jest trochę inny, ale jest też bardzo podobny.
Ej, czujecie to?
To było dobre.
<laughs>
Ym, I Cthulhu. Nie robiliśmy tego na bieżąco, bo ja za tym trochę nie przepadam, ale czas na stratę punktów poczytalności.
Uuu, zapomniałem, że jest coś takiego.
Ym,
Ja lubię takie zakończenia w tych opowiadaniach wszystkich tego typu, u Poego, czy u tam, zapomniałam, jak się ten gość nazywał, takie nazwisko, to nie będę na mówić.
No.
Wszystkie opowiadania tego typu. Mm. Czy w innych, to właśnie wszystko się wydaje, że wyszło na prostą i jest to ostatnie jeszcze ta
czy karty mogę wam...
Ale też jakby, ja też, tak, ja też bardzo chciałem jednej rzeczy, w sensie, która była, która...
partyjska strzała po prostu.
Wydaje mi się, że udało mi się zrobić coś, co ludzie, to, to nie puszczajmy tego na żywo, to jest chwalenie się, ale że <laughs> udało mi się zrobić post, że wejść w postać, która, która widzi moment, w którym wyjaśnienie sprawy nie jest wartością absolutnie do końca i nawet chciałem trochę przegrać na poziomie śledztwa. W sensie, bo to jest coś, co się dzieje często w opowiadaniach Lovecrafta, że ktoś zostawia coś zostawione i musi żyć z tym, czego się dowiedział, ale nie dowiaduje się więcej, bo się nie...
Nie, do, nie chodzi, dochodzi do sedna i dobrze.
Tak, bo my się nie... Bo my się... Bo my nie roz... jakby... Myśmy tego nie rozgryźli do końca. W sensie, że jaki był dokładnie system tego, to my...
Nie, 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 nie.
Nie, tak, że w ogóle...
Co tam się działo
Było, wie... było
Tak,
dokładnie?
więcej, było więcej, ale nie powiem wam.
tak, ale to jest właśnie super, w sensie, że tak, że to jest super, że a, powiesz nam za jakiś czas, to zawsze tak działa.
Nie powiesz nam?
Teraz nam nie powiesz, teraz nam nie powiesz, bo to, bo to by było teraz słabe, jakbyś nam powiedział.
Może kiedyś, nie wiem, zobaczymy. Ech, poczytalność, więc tak, są straty, robi się test poczytalności. Myślę, że z-, u-, uogólnimy to w jeden duży. Teraz tak, czy,
No.
Aż mnie.
czy macie jeden wspólny, czy macie, czy macie indywidualne?
Ja chyba nie mam poczucia, że mieliśmy jakieś osob-, że działy nam się osobne straszne rzeczy.
Nie, wydaje mi się, że generalnie działy nam się wspólne, no.
Dzieła się wspólne rzeczy. Więc to brzmi jak...
Myśmy, żebyśmy szybko zaczęli pracować na, na, do jednej bramki i potem poszli.
To ocenię bardzo na oko jakby w tym wszystkim. To zrobimy, to będzie test i tak na zdanym to brzmi jak K dziesięć punktów poczytalności straty, na niezdanym trzy K dziesięć.
Okej.
Wow.
To jest trochę hojnie, ja wiem, ale to tak grupuję.
pięćdziesiąt.
Mm.
Bo, więc tak. Y,
No to ja rzucam. Nie zdałem.
No to...
czyli tracisz K dziesięć punktów.
Aha, czekaj, ale każdy...
Nie, nie zdałem, czyli tracę trzy ka dziesięć.
Aha, to tracisz trzy K dziesięć.
osiem plus dziesięć plus siedem. No możliwie wysoko. To jest dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć. Czyli twoja poczytalność...
Czyli o połowa. O połowę.
Dobra, rzucam sobie.
Okej, czyli ja chcę nie zdać, tak?
Myślę, że to się jakby w fikcji musi się skończyć jakimś mental breakdownem.
O Boże, dziewięćdziesiąt jeden.
Czyli nie zdałaś. No to rzucasz trzy K dziesięć. Masz jakieś K dziesięć.
Mm. No, jeden.
Na co ja rzucam? Przepraszam, czekaj.
Czy zaraz ci powiem, czekaj.
Pięć w sumie.
Mhm.
Yy, ja rzucam dwie jedynki i czwórkę.
Czyli tracisz tylko sześć punktów poczytalności.
Tak.
Na co ja rzucam? Na moc?
Rzucasz na...
Nie, na...
Yy, a nie, no coś rzuca na, aha, na poczytalność po prostu chyba, tak?
A, czyli rzucam, po prostu muszę rzucić więcej niż siedemdziesiąt, tak?
Tak.
Tak to działa, że ona spada coraz bardziej i trzyma się mniej mniej?
No to... Mam pięćdziesiąt, tak?
Jej się to, ją się też odzyskuje na koniec scenariusza, w ogóle to jest zabawne, że tracisz ją w trakcie, a potem odzyskujesz za cele, tak?
Tak. Ale przy tym to był scenariusz, myślę, spadkowy. To nie był taki, on może
Tak, tak, tak.
Dobra, czyli mam pięćdziesiąt, czyli tracę...
być, ale ten...
Ile? siedem ka dziesięć, tak?
Yy...
Co? Tak?
Nie, nie, tracisz... Okej, nie zdałaś testu. Czyli dostajesz...
No...
Nie zdałaś. Gdybyś zdała test, straciłabyś K dziesięć punktów poczytalności.
Aha, czekaj. Nie no, zdałam go właśnie, bo mam siedemdziesiąt, a mam pięćdziesiąt mi wyszło.
A, zdałaś go! To tracisz K dziesięć punktów poczytalności. Jeden.
Wow! A to jest jakby, to jest realistyczne dość w kontekście tych postaci, że ty jakoś, że ty zupełnie inaczej sobie potem z tym poradziłaś niż ja.
To jest realistyczne w kontekście mojej na pewno.
Tak.
To znaczy, no mi to nie...
Ja sobie wyobrażam, że ty po prostu nie, że ty po prostu nie zakładasz, że wiesz, że to bzdura, że nie jesteś żadną, że nie jesteś żadną pilgrim i jakby wracasz i żyjesz dalej życiem.
Znaczy, bo to nie w, w żaden sposób nie zburzyło mojego całego konceptu świata, nie?
No więc tak.
A ty ile straciłeś?
Tak. Straciłem połowę, mam dwadzieścia pięć.
Wow.
Wow.
No.
Jak to, jak to tłumaczysz?
Ja myślę, że ja po prostu tego nie, że ja sobie tego nie tłumaczę. Że ja jestem przekonany, że wszystko wróciło do normy, że piszemy ten raport i tak dalej, ale że ja nie mam absolutnej pewności, że, że nie jestem częścią tego eksperymentu. No musicie zobaczyć film Shutter Island.
Okej.
Musicie zobaczyć ten film i to niedługo. Póki ta sesja jest na świeżo, on jest...
Tak. To jest bardzo dużo straty, bo to jest... Yy...
Połowa to jest natychmiast, gdyby to było na sesji, to natychmiast bym miał jakiś mental breakdown i szaleństwo.
No.
E, tak, bo tu są skutki niepoczytalności. Chcemy rzucić na skutki niepoczytalności?
A możemy rzucić.
Chcemy. A to jeszcze może wróć na chwilę, bo nagramy jeszcze.
No.
To, to...
Dobra. A, dobra, dobra, dobra. Chciałem.
Nagrajmy do końca, to rzućmy te skutki, kończymy oficjalnie, wyłączymy kamery.
Okay. Przejdziesz?
Dobrze, przejdę, przejdę.
Jak się w sumie.
Skutki niepoczytalności, tak? To, to czym mam rzucić?
Dobra, czyli to zrobimy jakby to było na sesji, bo normalnie to się robi naraz. Atak szaleństwa w czasie rzeczywistym to chyba nie. Aha, w czasie rzeczywistym to nie. Skutki uboczne niepoczytalności, fobie i manie. Bo pytasz dokładnie mechanikę, jak się straci dość punktów poczytalności naraz.
Naraz. To coś tam się odpala, tak. Tylko nie pamiętam jak...
A to się coś wpisuje, ten, ten, tą naszą pierwszą, pierwotną?
No ja tu mam wpisane w, w
Aha.
Są ataki szaleństwa.
startową.
Yy, czy pamiętamy tę mechanikę? Yy. Aha, czy to jest po prostu dobra, chyba atak szaleństwa, tak? W czasie rzeczywistym.
Mhm.
Yy. Niepoczytalność faza pierwsza, atak szaleństwa. W chwili wystąpienia niepoczytalności badacz doznaje ataku szaleństwa i traci wszelką kontrolę nad swoimi poczynaniami. Aha, bo nie, bo to jest... Aha, dobra, przykład utraty. Dobra, chwilowa niepoczytalność. Jeśli badacz traci pięć lub więcej punktów, nie, y, punktów poczytalności w wyniku jednego testu, doznaje tak znacznej traumy emocjonalnej, że strażnik musi sprawdzić stan jego um- umysłu. Czyli wasza dwójka. Ty...
Ja straciłam sześć.
A ty ile straciłeś?
To się łapiesz na to, bo stracisz więcej niż pięć. Znaczy pięć lub więcej.
Kurde.
To co rzucamy?
Zarządza wówczas test inteligencji. W przypadku porażki badacz wypiera wspomnienie, w ten sposób ludzki, ludzki umysł broni się przed traumą
Tak, porażka jest lepsza tutaj, tak.
Mhm.
i nie popada w obłęd. Paradoksalnie, jeżeli test int się int powiedzie, badacz uświadamia sobie wszystkie konsekwencje tego, co doświadczył lub ujrzał i staje się chwilowo niepoczytalny. No to rzucamy się test inteligencji.
Oblałam.
Ja zdałem i to śpiewająco.
Czyli oblanie jest lepsze, bo wypierasz.
Tak.
Nie, czekaj, zdałam! trzydzieści osiem.
Ile sobie rzuciłeś?
Zdałam.
dziewiętnaście.
Ojejku.
Zdaliście oboje.
No, zdaliśmy, tak.
Jako filozof nie mogłeś tego wypić.
Tak, nie mogłem wyprzeć tego.
Jeden.
Czasowa niepoczytalność. Tak nie. Y... Utrata jednej piątej lub więcej punktów poczytalności, aktualnej poczytalności w ciągu jednego dnia w świecie gry oznacza, yy, gry oznacza dla badacza stan czasowej niepoczytalności. Żaden badacz nie jest w stanie po prostu otrząsnąć się po utracie tak, znanej, tak znacznej liczby punktów, punktów poczytalności. Yy, I tak dalej. Trwała niepoczytalność. Aha, kiedy P P spadną do zera. Yy, liczne zaburzenia i tak dalej. Skutki niepoczytalności. Dwie fazy. Najpierw badacz doznaje krótkotrwałego ataku szaleństwa. Faza pierwsza, potem następuje dłuższy okres niepoczytalności ukrytej. Faza druga, która trwa do momentu odzyskania zdrowia, godziny w wypadku, tak, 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 yy, lub miesiąca dla cięższych przypadków niepoczytalności czasowej. Atak szaleństwa. Czyli wy dostajecie ataki szaleństwa. Tak?
Uhu.
Już w samochodzie. <laughs>
Od strażnika, od strażnika zależy, ale atak, atak szaleństwa w czasie rzeczywistym to jest K dziesięć, a czy jest... Yy, czy jest atak szaleństwa podsumowanie? To to chyba brzmi lepiej. Teraz czytam bardzo pobieżnie, ale... Yy...
To ja w samochodzie. <laughs>
Nie, ja wolę wizję.
Rzućcie, to rzućcie po K dziesięć.
Ja wyciągam raport, a tam dziecięce rysunki, nie?
To podręcznik mówi, że to jest w mojej gestii, więc tak zrobimy na oko. Rzuć... Yy...
Dziewięć.
Osiem.
Jest tak, dziewięć to będzie fobia albo fobia, czyli fobia.
Siedem.
To może wybiorę fobię.
Tak, jest, chcesz rzucić fobię K sto?
Tak.
To rzuć sobie K sto na fobię, a ty masz osiem, tak?
Mhm.
Stefanie wszystko rzucam.
Tak.
Atak histerii lub wybuch emocjonalny.
To pasuje nawet do tej tej.
To jest natychmiastowy, albo paniczna ucieczka. Badacz uzyskuje zmysły dwa, daleko od miejsca, w którym nastąpił atak szaleństwa.
Pasuje do tego.
To, to, to już nastąpiło, nie?
Być może zgubił się w leśnej głuszy, albo znajduje się daleko od...
To już nastąpiło. Ja właściwie to odbyłem na miejscu. Ja to już właściwie
A wy
Czy to się
zrobiłem.
to macie, je, macie to samo?
wydarzy?
<laughs> Nie, nie.
Już
Nie, nie, nie.
Nie, nie, siedemdziesiąt cztery moja fobia.
myślałam.
siedemdziesiąt cztery twoja fobia.
Tak.
Czekaj, ale to było, to było twoje, tak?
A że go nie trafiłem, demet.
Że, że odzyskujesz, tak?
Nie, że ucieka mi gdzieś tam, tak, tak.
Oktofob...
Tak, tak, no, no to...
Oktofobia. Lęk przed liczbą osiem?
Ona...
O kurwa, najgorzej.
Czy, ale ty rzuciłaś osiem. Nie,
Nie, siedemdziesiąt cztery.
A ja rzuciłem osiem.
dziewięć rzuciłaś.
<laughs>
Tak.
Nie! Tylko nie to! Nie pokazuj mi osiem!
A nie, tu, tu, nie, tu nie ułożę.
Dobra.
Kiwi.
Testy realności, ale to już chyba nie, bo to jakby nie było kontaktów, to już tam mity Cthulhu. Yy, niepoczytalni badacze, nie, to nie jest ten etap, fobia, mania. Także myślę, na tym możemy zakończyć tę mechaniczną część i też jakby już ostatecznie sesję, debiutową sesję Zewu Cthulhu na dobrych rzutach.
Czemu już jest w podręczniku?
Brawo.